Agnieszka Rybka.
Piotr Kirstein.
Czy to fajnie mieć książkę o tacie?
Myślę, że bardzo fajnie.
Chyba tak.
Taką postacią dla nas bardzo ważną oczywiście jako tato, ale też i odkrywamy cały czas i zauważamy, że taką postacią i osobą lubianą tutaj, ale też i mającą wpływ, a w sumie po prostu osobą, która dokonała wielu rzeczy, więc fajnie sobie to poczytać, z innej perspektywy zobaczyć, z perspektywy autora, który był przyjacielem taty, więc myślę, że to też takie ciekawe spojrzenie i pewnie fakty, których nie znamy, rzeczy, których się pewnie dowiemy, które nas może zaskoczą, także jestem bardzo ciekawa tej książki.
Znaczy jeszcze nie znacie?
Nie czytaliśmy tej książki, także dla nas też będzie dużą niespodzianką. Braliśmy udział czynny w jej powstawaniu, bo pomagaliśmy panu Buchowskiemu w różnych sprawach, ale nie znamy tekstu. Nie wiemy tak naprawdę, co pan Buchowski napisał w tej książce. Także dla nas też jest to niespodzianka i oczekujemy bardzo, żeby wczytać się w ten tekst.
Ale to może się to dla niego jeszcze źle skończyć.
A tego nie wiemy, ale nie sądzę. Tato był dobrym człowiekiem, więc nie widzę powodu, dla którego by się miało źle skończyć dla autora.